Siema z rana. Ja dzisiaj kupuję pierwsze auto na dziś BMW X1, 11 rok. Duży przebieg, 143 tysiące mil. Ponad 200 tysięcy kilometrów, auto w złym stanie. Zapłaciliśmy za nie 475. Tak, zapłaciliśmy za nie 475 funtów tylko. Auto ma słaby akumulator. Nie pytałem, czy odpala, ale zaraz to sprawdzę. Nie wiem, czy tutaj będzie masa. Auto zrobiło pół obrotu, także rozrząd na pewno nie strzelił. Na 100%. Dobra, spróbuję zagadać. No i niestety trzeba się rozkładać z łańcuchami. Auto nie odpali, kręci, nie odpala. A nie chciałem sobie tego boostera całkiem rozładować. Już połowa mi zeszło. Dość długo kręciła. No niestety, szkoda. Także ja szybko spinam auto i trzeba wciągać. Troszkę wolno idzie, ale trzeba było przestawiać ciężarówkę przed chwilą. Co chwilę muszę chodzić, kierownicę teraz będę prostował. No i tak, BMK ta załadowana się rozpadało, dlatego pojechałem, nie nagrywałem już jak ten załadowana jest. Ja wziąłem sobie tutaj 30 teraz. Sobie czekam. 3 minuty 30, no to jeszcze 27 minut będę tu stał. I mam do Was małą prośbę. Jeśli oglądacie mój kanał i jeszcze nie subskrybujecie, to proszę, abyście zasubskrybowali, bo do 1000 subskrypcji brakuje już niewiele, już jest 650. Także chciałbym dobić do tego 1000. Także z góry dziękuję za to. Bardzo mi to pomoże. Ja teraz przyjechałem tutaj na garaż. Mam odebrać tutaj Skodę Karoq. Rocznik 22. Kategoria S. Auto ma być rozbite tak, że nie będzie się toczyło i nie będzie można ten, także będzie wciąganie. Musi pod spód wejść pod BMK, bo jeszcze mam Corsa ostatnią. I Corsa też będzie urwana, miała koło, więc nie wiem, czy będę mógł ją wziąć na widelec. Także wszystko się okaże. No jeśli Skoda jest dość długa, także mam nadzieję, że wejdzie mi pod spód i będę Corsę na tył brał. A jak nie, no to na widelec sobie wezmę. Także ja sobie robię tu teraz przerwę. Zasubskrybuj mój kanał i z góry dzięki. No i drugie auto na dziś, kategoria S. Drzwi przejechane.
Przebieg tego auta 9000 mil tylko. 9000 mil, 16 000 kilometrów. Taki Volkswagen. Kategoria S, 22 rok. Ładny kolorek. Ja muszę to auto wciągnąć, zaraz pokażę dlaczego. Właśnie dlatego muszę wciągnąć to auto. O, uderzenie dość konkretne. Dobra, idę. Rozwijam sprzęt. Tutaj zaparkuję. Deszcz trochę nie pomaga, no ale kurde. Zdążyłem się przyzwyczaić. Na wysokość wejdzie. Już niewiele zostało. No i bestia spakowana, teraz można zgasić ją. Taką lukę zostawię. Pyk, pyk. Nie powinna nigdzie już pojechać. I ostatnie auto Corsa. No i tak, drodzy widzowie, wstyd się przyznać, ale zawracałem tutaj. Nie patrzyłem w lusterko. Tył mi zaszedł. Dobrze ten słupek solidny, że dobrze bramy chłopakom nie rozwaliłem. I urwałem ten odblask. Tą lampkę, co tu świeci z boku. Szarpnęło tylko ciężarówką. Oj, rutyna, rutyna gubi. No i tak, muszę menadżerowi powiedzieć, trzeba będzie naprawić to. Chłopaki się tam śmiali ze mnie. Z jardu, no nic. Zdarza się. Kabel urwany. A to już ktoś robił. Aj. No trudno.
Martin, what? Nothing to do with it. Nothing to do with ECU, mate.
No i panowie załadowali mi widlakiem Corsę. W środku kołda. Nie ma co pokazywać, śmietnik na części. Na złom. Do zgniatarki. Silnik tylko wyjąć. Tyle w temacie. No i wracam już do domu. Krótki filmik z dzisiejszego dnia, z czwartku, i jutro dogram kolejne rzeczy. Pokazuję, że według GPS-a będę o 2:30, jeszcze się rozładuję, no to będzie koło trzeciej skończę, no to nie ma tragedii. Wczoraj skończyłem koło czwartej, bo kolega na drodze dojazdowej do naszej pracy, gdzie zawsze woda stoi, wpadł w dziurę i złamał sprężynę i woziłem mu na garaż samochód Audi A4. Także dzisiaj coś szybciej trochę. No i tak, reszta filmu będzie w piątek, druga część. No i witam w poniedziałek. Przywiozłem Renault Clio 2017 rok do klienta. Klient sobie chce naprawić to. Nie wiem, jaki jest sens naprawiania tego samochodu. Lepiej wziąć pieniądze z ubezpieczalni, no ale jego wola, może wyjdzie lepiej na tym. Także ja to zrzucam. W piątek nic nie nagrywałem, bo nie było nic ciekawego. A dzisiaj ciekawa Audi Q8, ostatnie mam. Mam tylko trzy auta. Citroen, jakieś coś jeszcze i ostatnie będzie Audi Q8. Także ciekawe tematy, więc zapraszam do oglądania. Muszę klemę podpiąć do akumulatora, bo radio grało. Nie dało się nic z radiem zrobić. Nie dało się radia wyłączyć, bo chyba bo kod trzeba wpisać do radia. Dobra, ja zjeżdżam tym. Jestem w Manchester teraz i muszę odebrać trzy auta dzisiaj. No tu jakiś pin trzeba wpisać do radia. Pierwsze auto na dziś Hyundai i20, 2009 rok, miazga totalna. Także nie ma co nagrywać. Lecę dalej, Citroen C3 jest następny. Godzinę będę jechał. Podnoszę zawieszenie. Także godzinę pod Citroen C3 i ostatnie auto. Później też godzinkę po Audi Q8. No i drugie autko na dziś, Citroen C3 2009 rok. Stary samochód, ale jak na ten rocznik, no to wygląda dosyć ładnie. Wyglądał wcześniej, przed wypadkiem.
Auto będzie na aukcji, to nie wiem, no na części na złom to się nadaje. Już tego raczej nikt nie będzie robił. Kategoria jest na pewno, wszystko jest wbite do środka. Wanna i tak dalej. No i ja ładuję i lecę po Audi Q8. Audi Q8 muszę odebrać z serwisu Volkswagena. Byłem już tam kiedyś po jakiegoś też nowego Volkswagena i wiem, że jest tam ciężki wjazd. Bardzo ciężki. A Audi ma nie jeździć, więc będzie problem. Ale zobaczymy na miejscu, co się będzie działo dalej. Nowy Golf Eryka. Przyjechałem teraz do salonu Volkswagena odebrać Audi Q8. Bardzo ładny Golfik. Cena 54 tysiące funtów. No i niestety muszę opuszczać salon Volkswagena. Auto jest z tyłu. Nie ma w ogóle wjazdu tam dla takiej dużej ciężarówki, plus to, że auto jest w garażu, w środku, na wysokość nawet nie wejdę. Auto jest zablokowane, nie jeździ, nie ma prądu. Także zadzwoniłem, powysłałem zdjęcia i co, muszę wracać na pusto. Chyba że mi coś dorzucą po drodze. Także kończę odcinek. Już go wypuszczę po prostu dzisiaj w poniedziałek. Już nie będę czekał. No niestety wyszło tak, jak wyszło. Ja wiedziałem, że tak będzie, bo już tu byłem. Wiedziałem, że gościu mnie nie wpuści do środka. No nie ma szans, bym porozpierdzielał im samochody, no. Także mam wyjebane na to, bo ja za to odpowiadam. Także tam trzeba było z tyłu wjechać. No, dużo samochodów jest poustawionych i tak dalej. Także jeśli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. A ja już kończę. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą ciekawsze. Na razie, hej!